Spotkanie Taizé to dla mnie moment, w którym możesz zaufać ludziom dookoła i samemu sobie i powiedzieć, powiedzieć sobie nawzajem prosto w oczy: niech cię Bóg prowadzi.
Teraz? Dla mnie Taizé to jest doświadczenie spotkania wspólnoty ludzi, którzy też spotkali Chrystusa i chcą za Nim iść w swoim życiu.
Taizé to są dla mnie przede wszystkim ludzie. I to są ludzie, dla których nie ma żadnych barier, ani takich językowych, ani takich fizycznych. To są przede wszystkim ludzie, którzy są za mną, z różnych narodów, z bardzo różnych kultur, którzy tworzą ten klimat, którzy chcą tu być. I ja tu jestem i dla Boga, ale przede wszystkim właśnie dla ludzi.
Ja byłam pierwszy raz i mi się najbardziej podobały śpiewy i wspólne modlitwy.
Narodowe tańce słoweńskie.
Cerkiew Świętych Cyryla i Metodego oraz Sanktuarium Narodowe Matki Bożej.
Atmosfera, radość.
A księdzu Piotrowi co się najbardziej podobało na Taizé? Dominika?
Stworzenie świata.
Co się najbardziej podobało na Taizé?
Atmosfera i ludzie.
Dwa wyrazy, dwa. Co się najbardziej podobało?
Skarpetki.
E, tak, wszędzie w Słowenii są, słuchajcie, skarpetki z czymkolwiek chcecie. Naprawdę, ze wszystkim. Z obrazami, nie z obrazami, ze wszystkim. Nie, nie, nie.
E, spotkania. I? I jaskinia.
Modlitwa w ciszy.
To pełni radości młodzi ludzie, których Bóg napełnia optymizmem na nowy rok.
Taizé było dla mnie spotkaniem z Panem Bogiem w drugim człowieku i w naturze.
Meeting of youth, ecumenical movement of youth for them to understand themselves in relation to God.
Wyjeżdżamy z, ze Słowenii, z Lublany, ale bardzo miło wspominamy, będziemy wspominać tych wspaniałych ludzi, którzy właśnie nas tutaj goszczą, przyjmują i, i właśnie obdarowują swoimi prezentami, ale otworzyli nam serce.